Maurycy Polaski, mój przekaz dnia.
Dzień dobry Państwu, kochanemu zresztą. Jak się mamy? Wiecie co? Tak sobie wyobraziłem, że, że ta nasza pomoc dla Ukrainy to jest taki narodowy zryw. Fajny, że ludzie... Okazało się, że niekoniecznie. Zarówno pan Mateusz Morawiecki, premier naszego rządu, jak i pan Henryk Kowalczyk, minister do spraw rolnictwa, stwierdzili, że to rząd. I to się cieszę, bo myślałem, że rząd nic nie robi, a robi. A jeszcze jak wczoraj usłyszałem pana Glapińskiego, szeryfa od banku, no to sobie pomyślałem, że jest super, bo mnie uspokoił. Jest wszystko pod kontrolą e, <laughs> i będzie. Mają już plan do dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, jak zrobić, żeby wszystko było w dalszym ciągu e, doskonale. Proszę Państwa, specjalistę dzisiaj zatrudniłem w tej sprawie, no w sprawie oczywiście pomocy rządowej e, na wschód, człowieka z zachodu. Przed Państwem wasz ulubieniec, Little Moritz. Hi, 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 to ja, wasz Little Moritz. A wykonam dzisiaj dla was a, piękny song a, z Dzikiego Wschodu z udziałem chóru wujów zachodnich. Będzie pięknie, będzie super o naszym, oh, sorry, o waszym rządzie. I jala. Gdy cię spyta ktoś znienacka, skąd na wschód ta pomoc, skąd? Wiedz, koleżko, to nie ludzie, za pomocą stoi rząd. Brak obozów dla uchodźców to też nie nasz wspólny front, by przyjmować ich do domów, za tym także stoi rząd. Co za rząd, co za rząd. Ech, na dziki zachód tylko ruszyć stąd. Co za rząd, co za rząd. Ech, na dziki zachód tylko ruszyć stąd. Ale plan o bezkarności urzędników paszą wąt. Gdyby państwo nie wiedzieli, także proponuje rząd. Taki dziś humanitarny, żeby go tak kopnął prąd. Pozostaje wciąż bezkarny, raczej narząd, a nie rząd. Co za rząd, co za rząd. Ech, na dziki zachód tylko ruszyć stąd. Co za rząd, co za rząd. Wysłać go na jakiś nieodkryty ląd. Oh yeah.
No a imieniny jeszcze obchodzą, owszem, obchodzą Aleksander, Cyprian, Eugenia, Gaja, Gajusz, Makary, Piotr, Porfirion, Symplicjusz, Symplicy i Zwnisława. Ciekawe. Bardzo Państwu serdecznie dziękuję za dzisiaj. Kłaniam się. Do zobaczenia jutro.